Cześć, z tej strony Timoc. W dzisiejszym odcinku czas na zaprezentowanie mojego LEGO miasta. Jeśli taki odcinek przypadnie Ci do gustu, możesz zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, a ja już nie przedłużam, no i cóż, zaczynajmy! Także cóż, moje LEGO miasto składa się głównie z zestawów z LEGO City. Mamy również jeden zestaw z LEGO Creator. Dobudowałem tutaj nieco rzeczy z mojego własnego pomysłu, mało, ale jednak. Na lewej stronie znajdziemy palący się bar, no i strażacy prowadzą akcję, aby go ugasić. Niedaleko palącego się baru znajdziemy również remizę strażacką. Mamy również drogę, na której jadą różnego rodzaju pojazdy. W mieście mamy aż dwa posterunki policji. Z jednego nawet zorganizowali złodzieje wielką ucieczkę. Może jest to dobry moment, aby zaprezentować Wam to.
W LEGO City złodziejaszki uciekają z posterunku policji. Zbuduj furgonetkę policyjną. Wytrop wszystkich rabusiów i odetnij im drogę ucieczki. Zrób zdjęcie i zapuszkuj wszystkich.
I co? Podobało Wam się to? Za posterunkiem policji umieściłem taki pewien smaczek. Mamy tutaj myszkę. Generalnie w moim mieście dzieje się naprawdę moim zdaniem dosyć sporo rzeczy. W moim mieście znajduje się również dom rodzinny, który jest swoją drogą naprawdę świetnym zestawem. Niedaleko niego znajdziemy taki oto zbiornik wodny, w którym mamy skuter wodny. Także cóż, zobaczcie jeszcze kilka ujęć z mojego miasta. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w sekcji komentarzy miasto. Dzięki, no i cóż, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!